Relacje są proste i miłość jest prosta. Mam taką teorię, to takie proste. I to się przekłada. To, co jest dla was, jest takie proste. A to zobaczcie, co jest trudne, bolesne, ciągle jakieś uczucie strachu i niewiadomej, to przecież to nie jest proste. I nawet kiedy wchodzimy w jakąś relację, nie mamy z kimś kontaktu, ktoś nie odpowiada, nie chce się spotkać, ciągle przekłada spotkania, nie odpisuje, tak? To to nie jest proste. Od razu czujemy zdenerwowanie, od razu nie wiemy, co się dzieje. To jest trudne. W momencie, kiedy ktoś chce być z wami i wkłada tą energię i czas i zainteresowanie, to jest takie proste. I czujecie to, i widzicie to, i słyszycie to. Zobaczcie, to w każdym aspekcie staje się proste. Ta osoba dzwoni, pisze, komunikuje się, spotyka się. Pewnie są problemy, pewnie jakieś tam niedopowiedziane sytuacje i możecie mieć różne zdania na różny temat. No, to jest normalne. I jednocześnie całość jest prosta. Czujecie się w takiej relacji lepiej. Nie macie uczucia walki, takiego, tego nadmiernego starania się, strachu, tego, że nie śpicie w nocy, nie wiecie, co się stanie, czy ta osoba odpisze, zadzwoni, spotka się z wami. E, czujecie ten spokój i tą pewność. To takie proste. Co wy na to?